Ucieczka pierwsza klasa.
Ucieczka pierwsza klasa. No nie, no jak mogłam to zrobić? No nie, żółtą kropkę dostała za jakiś głupi brak pracy domowej. No nie, no bez sensu. No, dlaczego ta głupia pani mi to wstawiła? Przecież ja tego zadania nie odrobiłam. No nie, no mamo, mamo, nie, nie powiem.
Co się stało? Co się stało to, kochanie?
Nic się nie stało.
Co ty tam masz?
Nie, nic, nic.
Zamknęła się w pokoju. Robaczku, odrób jeszcze lekcję!
Nie mogę na to patrzeć, schowam to pod łóżko. I nie dość, że mama zwraca się do mnie, jak do jakiegoś insekta, to jeszcze mam odrobić prace domowe! No nie, no nie, no. O, w sumie mam okno. Ucieknę z domu! No dobra, biorę plecak, moje kieszonkowe. No nie wiem, no coś tam wezmę, no. Juhu, let's go! No w sumie mama się skapnie, że mnie nie ma. Okej, no to wezmę tą <laughs> Maryję i włożę ją na moje wyro, mama się niczego nie domyśli. A potem już będzie za późno. Dobra, już spadam.
Kochanie, pomoże ci mój partner, mój twój tatuś, mój Wincencik. To pedagog bardzo uzdolniony. Nie wyjdziesz spod tej kołdry. Co? Ja już spadam.
Na policję, szybko zadzwońmy!
Tak, kochanie, szybko!
Zadzwonię po najlepszego sierżanta, sierżanta Chruma! Przepraszam, pomoże nam pan?
No właśnie, a gdzie moja córeczka? Nie martwcie się, moi drodzy. Już zaczynamy. Za 3, 2, 1. Sierżant Chrum wkracza do akcji!
Bum!
Publiczności. Chrum prowadzi również fabrykę cukierków i pewnego razu spadł mu z szyi kluczyk do pudełka z cukierkami.
Ej, no tak w sumie to zapomniałam plecaka. Ale gdzieś mi chyba został jakiś drobny. O, tu mam 2 złote. Pójdę sobie kupić Barclays w sklepie.
Dzień dobry, czym mogę służyć? Czy ma pani aplikację Żabka?
A dzień dobry. Nie.
Zachęcam do zainstalowania.
No nie mam telefonu.
No dobrze, co to za pani?
Ja chcę Barclaysy kupić.
No to proszę.
Ile kosztują?
2 złote.
Proszę, o to całe moje oszczędności.
No dobrze, do widzenia.
O, jakiś kluczyk w nich jest, ale fajny. Ale ładnie pachną cukierki. A, jakie pyszne! Schowam sobie do kieszeni. La, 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 la.
Pani jest Marshmallow? Prosimy do mnie. Ze mną.
Tak, no dobra, w sumie już mi się znudziło tak szczerze to chowanie się. I jesteście beznadziejni w tym szukaniu, już tyle tu siedzę normalnie.
Świetnie, dobra, idźmy. To ja zostawię cię, kochana, na chwilę już pozwolę po twoją mamusię. I no, to jesteś w moim biurze bezpieczna.
Dobra, dzięki koleś. No dobra, rozejrzyjmy się tutaj. O, jakieś pudełeczko. Od pchnięcia rozwiązywałam takie pudełeczka, na pewno mi z tym pójdzie i wspaniale. Okej, do tego gdzieś powinien być kluczyk. A, no właśnie, ja przecież mam kluczyk.
Oj, chyba muszę wyciągnąć jednak. O, i jest kluczyk. Uuu, jakieś dokumenty. Przeczytam później, bo ktoś idzie.
Kochana, twoja mama już jedzie. O, już tutaj jest.
Ogień.
A, skarbusiu! Pogłaszczę cię, mamusia, po ręku.
Mamo, nie rób mi siary przed policjantem.
O, skarbejku, upacałaś się czymś. Mamusia cię kocha.
O Boże, mama, weź no.
Idziemy do domciu, kochanie.
Nie, zobaczę dokumenty. Nie, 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 to nie może być prawda, nie może być prawda, przeczytam jeszcze raz, nie, nie, jak to, jakim cudem, nie! Co tu jest napisane? Akta porodowe Marshmallow Pig. Data urodzenia 3 marca 2004 roku. Matka Peśniak, ojciec Chrumpik. Co? Ten sierżant jest moim ojcem? A nie tatuś Vincent? Mama mnie okłamywała!
The end.
The end.
Ciąg dalszy nastąpi.